Bardzo serdecznie dziękuję bardzo za tak liczne przybycie na dzisiejsze spotkanie, które jest podsumowaniem projektu Szkoła Międzypokoleniowa. Chciałbym przywitać na początku zaproszonych i przybyłych do nas gości. Witam panią szefową gabinetu politycznego Ministerstwa Edukacji Narodowej, panią Adę Guźniczak. Witam bardzo serdecznie panią mazowiecką kurator oświaty, panią Violettę Krzyżanowską. Witam starostę powiatu piaseczyńskiego, panią Ewę Lubianiec. I panią naczelnik Wydziału Edukacji i Rynku Pracy, panią Magdalenę Wojewódzką. Ale przede wszystkim chciałbym przywitać Państwa bardzo serdecznie, bo Wy tutaj dzisiaj stanowicie clue dzisiejszego spotkania. Witam również uczniów i e, nauczycieli, którzy też zajmowali się, e, przygotowywali też e, uczniów do dzisiejszego spotkania.
Nie spodziewaliśmy się, że będzie to tak liczna grupa, ale przygotowaliśmy dla Państwa podarki wraz z panią kurator e, Violettą Krzyżanowską. M- może zacznijmy od tych podarków, co? Bo to zawsze najlepiej od prezentów zacząć. Zajęcia. Proszę, proszę, to jest białe torby, są dla Państwa.
Dobra, tak.
Proszę bardzo.
Mamy dwadzieścia tylko osób, to ja będę czytać. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Teraz dla młodzieży zobaczymy, czy też mamy dobrą ilość. Dobra, proszę bardzo.
Szkoła Międzypokoleniowa to będzie taki projekt, który pozwoli te relacje w społeczeństwie odbudować. Bo przecież i młodzież ma czego nauczyć się od seniorów, i seniorzy mają czym się podzielić z młodzieżą. Nie mogę się doczekać, kiedy przejdziemy się tutaj z panią kurator, z panią starostą i z panią naczelnik i zobaczymy, jakich tutaj ciekawych rzeczy się uczyliście, jak to tutaj w tej szkole wyglądało.
Szanowni Państwo, ze swojej strony też e, pani dyrektor tak wstępnie, tak pięknie powiedziała, że dziękuję panu dyrektorowi za podjęcie tego działania, tego projektu. I faktycznie, pani dyrektor, to dyrektorzy szkół ciągną szkoły do góry. Są inicjatorami pomysłów. W ich sercach drzemie to, co w, w sercu każdego nauczyciela drzemie, czyli otwartość na drugiego człowieka, na budowanie nie tylko szkoły międzypokoleniowej, ale również szkoły czułości bez obojętności, co u nas na Mazowszu jest naszym mottem naszej szkoły.
Tak.
Także tu, panie dyrektorze, od pani ministry Barbary Nowackiej, ode mnie, od pani dyrektor, proszę przyjąć też taki drobny podarek. Ja tu powiem, co tu jest, żeby tu nie było. To jest taka po prostu piękna filiżanka z logo Kuratorium Oświaty w Warszawie. Wiem, że dyrektorzy zawsze kuratorium to tak się troszkę boją, a teraz już się nie będą bać, już się nie boją, bo już jest filiżanka i już można z niej sobie wypić fajną kawkę, herbatkę, tak żeby do Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że tu pani starosta bardzo pana chwaliła.
Nie powinni.
Powiedziała, że naprawdę rewelacyjny dyrektor, otwarty.
W kuluarach zdążyłam taką informację przekazać.
Tak, więc te podziękowania, może takie symboliczne, ale wiecie co, nie zawsze wszystko robimy dla pieniędzy i dla nagród, prawda? Czasem po prostu nam wystarczy powiedzieć dziękuję, robisz świetną robotę.
Stworzył pan, panie dyrektorze, na przestrzeni dwóch lat, tak? Naprawdę szkołę otwartą na lokalną społeczność, zaangażowaną. Droga młodzieży, ja o was tak dużo dobrego słyszę. Zawsze krytykuję nazwę cyrk. Wiecie dlaczego? Bo ta szkoła kiedyś nazywana była cyrk. Ja mówię, w cyrku to ludzie się wygłupiają, śmieją, czasami niepoważne rzeczy robią. Bawcie się oczywiście w życiu, róbcie rzeczy, śmiejcie się jak najwięcej, ale w szkole się uczymy rzeczy, które mają szczególną wartość i wy taką szkołę tworzycie według mnie w dużej mierze dzięki panu dyrektorowi i kadrze pedagogicznej, która daje wam taką możliwość i się angażuje we wszystkie projekty, które są proponowane.
Śmiejcie się jak najwięcej.
Podkreślę, że ta szkoła wchodzi praktycznie w każdy projekt.
Ja, ja, ja mam afazję, to, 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 to nie, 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 nie mówię. Mamy ćwiczenia z, z koleżanką, rehabilitację. Ja, ja mam ćwiczenia z ręki i koleżanka ma, ma ćwiczenia z, z, kręgo, z kręgosłupa.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze się podzielić taką refleksją, co, co Państwu dało to przy, przybycie tutaj na ten projekt?
Moim zdaniem jest to właśnie takie otwarcie się młodzieży na osoby w wieku senioralnym i odwrotnie. I właśnie jest to budowanie tych relacji i ta pomoc, więc uwrażliwia na pewno młodzież na to, żeby, żeby być wrażliwym wobec osób starszych, a tym samym starsze osoby, żeby mieć tą tolerancję do tej młodzieży, bo też nam jej brakuje.
Prawda, pięknie.
Więc to jest, to jest na pewno wspaniała rzecz i, i cieszę się, że są takie projekty i że można coś zrobić dla wspólnego dobra.
Ministra Barbara Nowacka jest po prostu bardzo, bardzo chora.
To prawda.
I dlatego dzisiaj z Państwem nie ma, ale serdecznie przesyła Państwu pozdrowienia.
Widzieli, to widzieliśmy. Ja, ja bym chciała się troszkę odnieść do tego, co Pani powiedziała, bo y, świetnie Pani powiedziała to, że, że młodzież ma możliwość zobaczenia y, i poszanowania też właśnie osób w, star- y, wieku takim senioralnym, y, starszym. I to jest, kochani, zobowiązanie dla Was, bo to Wy, kończąc maturę, będziecie przyszłą polską inteligencją. E, więc to wa- za paręnaście lat to Wy będziecie decydować o tym, jak nasz kraj będzie wyglądał. I to pięknie Pani powiedziała, bo dzisiaj ta szkoła międzypokoleniowa to właśnie jest to, że się spotykamy wszyscy razem, możemy sobie porozmawiać o tym, co, jak ten komputer działa, prawda? Tak jak tu Pani powiedziała, jest też możliwość e, takiego zadbania o własne zdrowie, ale dlatego też, że szkoła jest niezwykła, bo szkoła ma te klasy rehabilitacyjne.
Bo to jest rzadkość. W zasadzie chyba nie ma drugiego takiego liceum na Mazowszu, które by miało klasy takie rehabilitacyjne. Dzisiaj chcemy, żeby szkoła nie była tylko miejscem do edukacji dzieci, wychowywania, ale również otwarta na to, co się dzieje lokalnie.
Inicjatyw mających na celu zarówno integrację seniorów z lokalną społecznością, ale również wprowadzenie ich w świat nowoczesnych technologii. Współpraca ta nie tylko umożliwia seniorom aktywne uczestnictwo w wydarzeniach kulturalnych, ale także przyczynia się do wzbogacenia ich życia o nowe umiejętności. Kluczowym projektem realizowanym w ramach tej współpracy są wywiady z seniorami, które stanowią podstawę do stworzenia publikacji w postaci tomików dokumentujących wspomnienia i doświadczenia mieszkańców domu seniora. Współpraca z seniorami obejmuje również nowoczesne formy rozrywki, takie jak wirtualna strzelnica. Jej celem jest połączenie tradycji z nowoczesnością, zapewniając seniorom rozrywkę dostosowaną do współczesnych technologii. Szkoła Międzypokoleniowa w Zespole Szkół imienia Władysława Stanisława Reymonta to nie tylko miejsce nauki, ale i przestrzeń do wzajemnego uczenia się, wzmacniania więzi międzypokoleniowych oraz wprowadzenia seniorów w świat innowacji technologicznych, które stanowią pomost pomiędzy przeszłością i przyszłością.
Nic dodać, nic ująć. Myślę, że tutaj wszystko już zostało powiedziane. Chciałbym teraz poprosić o przejęcie Państwa osobom, które prowadzą zajęcia. I tak osoby, które idą na strzelnicę, to tutaj skierują się z panem Bartkiem. Osoby, które idą na masaż, z panią Zuzią. Osoby, które idą na szycie, tutaj z panią Agnieszką. I zajęcia informatyczne, to zaraz za ścianą będzie prowadził pan Arek i pierwsza pomoc pan Czarek.
Dzisiaj sztuczna inteligencja, a konkretnie przejdziemy sobie do takiego narzędzia, takiego chatbotu A I, czyli sztucznej inteligencji, którym jest właśnie chat G P T. Bardzo bym prosił, żeby Państwo włączyli komputery.
Młodzież pomaga, tak, także śmiało możecie.
Bardzo proszę, otwieramy, może być.